Witajcie, kochani. Oto coś do przemyślenia na teraz. Małe złego początki wzrastają z uporu. Zawżdy ludzi omamia płochy punkt honoru. Miasto jedno w ustawnej zostawało trwodze. Jędrzej, Piotr, nocni stróże zawzięli się srodze. Więc rozruch w domach, w karczmach, na każdej ulicy. Piotra wójt utrzymywał, Jędrzeja ławnicy. Za mężami szły żony, za starszymi dzieci. Przeniósł się wreszcie rozruch od mieszczan do kmieci. Wojna zatem. I oto przez lat kilkanaście Piotr krzyczał: gaście ogień! Jędrzej: ogień gaście! <laughs> Buziaczki i pa.